W tym muzeum włoskich gór. I idziemy dalej w stronę rynku. Tu jesteśmy przy jakąś kuchnią.
Klasyczny gej.
Może idziemy dalej. Jesteśmy teraz na live, proszę Państwa, w Krakowie. Zapraszam tutaj do dołączenia wszystkich. Oglądamy cały Kraków przez najbliższą godzinę, nawet dwie, ile się da. Zapraszam jak najwięcej osób. Jak na razie same kebaby w Krakowie, McDonaldy. Witam, witam wszystkich, że dołączyliście. Cieszy mnie to. Dzisiaj takie spacer po Krakowie. Zanim się rozpocznie konwencja, znaczy, przepraszam, spotkanie Bosaka i Mentzena o 19:00. Będę też pokazywał to spotkanie. Mam nadzieję, że będzie ciekawe. To jest moje pierwsze live na TikToku. Także tak to wygląda na razie. Pierwszy live, ale wiadomo, że nie ostatni, bo będzie jej znacznie więcej. Proszę Państwa, co chcę pokazać się w Krakowie? Przede wszystkim, że Kraków to jest miasto, gdzie jest wiele różnych nacji. Przede wszystkim Ukraińców, muzułmanów i tak dalej, i tak dalej. Witam, witam wszystkich serdecznie. Zapraszam do komentowania, do pisania. Spacer po Krakowie z Miszką artystą. A przy okazji wszystkich zapraszam do zakupowania moich obrazów, zamawiania sobie obrazów dla siebie, konkretnych obrazów, które chcecie. Patrzcie, jak dużo ludzi w Krakowie w niedzielę po południu. Kierunek oczywiście, proszę Państwa, kierunek oczywiście to jest Błonia Krakowska, gdzie będzie spotkanie Bosak i Mentzen.
Tak wygląda, proszę Państwa, Kraków po południu w niedzielę. Ja cały czas chodzę i szukam klusek śląskiego obiadu po Krakowie, ale jakoś nie umiem znaleźć. No, ja zrobiłem przerwę, mam nadzieję, że podobał Wam się live i do usłyszenia później. Dziękuję za pierwszą wizytę.
Bo nie nagrywasz osa się.
Jeszcze nagrywam. Muszę zobaczyć. Przepraszam, jest tu może śląski obiad? Śląskie kluski i tak dalej, obiad śląski?
Mamy śląskie z gulaszem, z polędwicy wołowej.
Z gulaszem, aha, dobra, dziękuję. Jak się to zakończy?